osiemnastego marca w siedzibie Ochotniczej Straży Pożarnej w Czarnem miało miejsce walne zebranie sprawozdawcze za rok dwa tysiące szesnasty.
Witam wszystkich druhów i druhny na zebraniu sprawozdawczo, sprawozdawczym za rok dwa tysiące szesnasty. Miło mi Was wszystkich widzieć w takim składzie. Cieszę się bardzo, że młodzież przyszła, bo to znaczy, że ciągną do nas i chcą wiedzieć, co się u nas dzieje. Ale bardzo mi miło również witać zaproszonych gości. Na samym początku y, muszę powiedzieć, że w tym roku sprawozdawczym odeszli od nas dwaj druhowie. Y, druh Jan Orłowski i druh Chybiński Włodzimierz. Powstajmy minutą ciszy.
Proponuję na przewodniczącego zebrania druhnę prezes Lidię Boja-Wieruszek.
Y, przyjmuję. Kto jest za? Proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo za, za wybór mojej osoby. Na początku e, przy, musimy przyjąć porządek naszego zebrania. Mianowicie, na początku wybierzemy komisję uchwał i wniosków, następnie komisję mandatową, e, skrutacyjną, która będzie pełniła rolę również jako komisja uchwał i wniosków, bo taka jest możliwość. Kto jest za takim porządkiem uchwał? Proszę o podniesienie ręki w górę. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
Protokół Komisji Mandatowej Walnego Zebrania Sprawozdawczego Członków Ochotniczej Straży Pożarnej w Czarnem z dnia osiemnastego marzec dwa tysiące siedemnastego rok. Wybrana w Walnym Zebraniu Sprawozdawczym Członków O S P Komisja Mandatowa usytuowała się następująco. Przewodniczący Satyła Przemysław, sekretarz Barański Piotr, członek Joanna Jasieniecka. Na podstawie listy obecności uprawnionych do głosowania komisja stwierdza, że na ogólną liczbę siedemdziesiąt jeden członków O S P i M D P w walnym zebraniu sprawozdawczym uczestniczy trzydzieści siedem osób, to stanowi pięćdziesiąt dwa procent. Na podstawie powyższego walne zebranie sprawozdawcze jest prawo-, prawomocne do podejmowania uchwał.
Dziękuję bardzo.
Sprawozdanie z działalności Ochotniczej Straży Pożarnej w Czarnem za rok dwa tysiące szesnasty. Stan organizacyjny jednostki. Członkowie O S P zwyczajni sześćdziesiąt sześćdziesiąt cztery, przybyło siedmiu, ubyło jeden. Honorowi członkowie sie-, stan siedmiu, przybyło trzech, y, wspierający nie ma, ubyło jeden, razem siedemdziesięciu jeden, y, członków, przybyło dziesięciu, dwóch ubyło. O S P posiada następujące drużyny i zespoły. Kobieca drużyna pożarnicza jeden, liczba członków dziesięciu, młodzieżowa drużyna pożarnicza chłopięca jedna, liczba członków dziewięciu, młodzieżowa drużyna pożarnicza dziewczęca, liczba jedna, liczba członków szesnaście. Działalność gos-, y, organizacyjna. W roku sprawozdawczym odbyło się dziewięć posiedzeń zarządu, w tym czte-, Cztery różnych zebrań.
I tu ze strony dochodów, jakie otrzymaliśmy, składki członkowskie były dziewięćset czterdzieści sześć złotych, w tym od członka wspierającego trzydzieści złotych, darowizny i zbiórki pieniężne, w tym jeden procent z tytułu po-, pożytku publicznego czterysta dziewięćdziesiąt siedem złotych, z K S R G siedem tysięcy sześćset złotych i inne dochody tysiąc sto złotych, a w tych innych dochodach to jest sprzedanie przyczepki, jaka to była w O S P, plus z banku spółdzielczego była takie dofinansowanie trzysta złotych i szesnaście chyba jest groszy, to jest te odsetki z banku. Wydatki, jakie ponieśliśmy. Zakup sprzętu i mundurowania strażackiego, tam była drabina, mundury, osiem tysięcy dziewięćdziesiąt złotych. Koszty imprez i uroczystości tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt jeden złotych. Koszty administracyjne sto trzydzieści złotych. Razem wydatków było dziesięć tysięcy zero jedenaście, a tam nie przeczytałem razem dochodów, ile było dziesięć tysięcy sto czterdzieści trzy tysiące. Zadania sfinansowane w O S P przez Związek Ochotniczych Straży Pożarnych R P S, samorządy i gminy. Drabina i mundurowanie siedem tysięcy sześćset złotych to z K S R G było. Urząd Miasta Gminy sfinansował na szesnaście tysięcy czterysta trzydzieści osiem złotych.
Komisja rewizyjna dokonała kontroli dokumentacji finansowej O S P, którą prowadzi skarbnik druh Manfred Rickemann. Uwag nie stwierdzono. Komisja rewizyjna badała także działalność statusową O S P za okres sprawozdawczy i stwierdziła, że plan realizowany został w stopniu bardzo dobrym. Książka prowadzona jest na bieżąco. Dokonano także wybrakowania sprzętu, który był o łącznej wartości około tysiąca złotych. Za gospodarkę, którą odpowiedzialną jest druh Roman Banach, uwag nie stwierdzono.
Teraz jest taki czas, żeby możemy porozmawiać i podyskutować nad tym, co zostało przeczytane. Czy ktoś jakieś wnosi uwagi, propozycje? Czy są jakieś kwestie, pytania?
Wobec powyższego Komisja Rewizyjna O S P w Czarnem stawia wniosek o udzielenie absolutorium zarządowi O S P za okres sprawozdawczy.
Dziękuję bardzo. Kto jest za przyjęciem? Proszę o podniesienie ręki w górę. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję w imieniu całego zarządu i życzę dalszej takiej owocnej pracy.
E, może na początek, e, Szanowni Państwo, Pani Prezes, Panie Naczelniku, zaproszeni goście, strażacy, e, chciałbym serdecznie podziękować za poświęcenie, jakie wkładacie na rzecz mieszkańców miasta i gminy Czarne, bo już było to w sprawozdaniach przedstawione, że No, blisko sto interwencji różnego rodzaju. Z jednej strony należy cieszyć się, że tylko trzydzieści osiem pożarów. Myślę sobie, że świadomość mieszkańców, jeżeli chodzi o działania przeciwpożarowe, rośnie. Nie ukrywam, że tu Państwo też pewnie w dyskusji będziecie wskazywali, że są pewne niedociągnięcia, ale to wynika z powodu być może niedouczenia, bo te pożary kominów to cyklicznie powtarzają się rokrocznie i to w sezonie różnym, i to przedjesiennym, i to w czasie także zimy. Do tych zdarzeń dochodzi dość często. No pewnie trzeba pamiętać o dbałości, o zaproszeniu kominiarza, żeby sprawdził te wszystkie przewody kominowe. Są no na pewno zdarzenia, tak jak mówiłem, różnego rodzaju, od pożarów poprzez także działania inne związane chociażby z wywrotami drzew, chociażby z usuwaniem różnego rodzaju szkód, które powstają. Także za to serdecznie wszystkim strażakom dziękuję. Ważną rolę w waszym działaniu odgrywają także szkolenia, a także dbałość o no, dobre imię każdego strażaka Ochotniczej Straży Pożarnej, czy to tak jak i powiatowej, bo mamy też przedstawicieli, przedstawiciela na sali. Myślę sobie, że założenia są dość dobre. Samorząd też w tym roku w budżecie przeznaczył na Ochotnicze Straże Pożarne sto osiemdziesiąt sześć tysięcy pięćset złotych. Myślę sobie, że to wystarczy. Jeżeli nie wystarczy, to będziemy się martwili, będziemy poszukiwali środków. Na bezpieczeństwo ogólnie przeznaczyliśmy sto dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy. Część tych środków chcemy także przeznaczyć dalej, kontynuować remonty, które zostały rozpoczęte. Natomiast pewnie będziemy musieli się dość mocno przymierzać do remontu tejże sali. No, w tym budżecie pewnie to się nie uda w dwa tysiące siedemnastym roku. Tu będę na pewno Państwa prosił o, o, o pomoc, żeby też e, występować o różnego rodzaju środki zewnętrzne. E, Przy współudziale samorządu to może się e, udać. Wiadomo, że jesteśmy przed czasem wiosennych różnych działań rolników i tu też pewnie apeluję do Państwa, żeby uświadamiać, żeby nie wypalać traw. Bardzo dobrze prowadzicie Państwo działalność edukacyjną. Myślę sobie, że też będzie tu powiedziane, że i też osiągna, osiągacie sukcesy, bo w zeszłym roku na przykład nasza młoda czy część strażaków reprezentowała nas we Francji, byli na obozie, to też jest pewien, pewna zasługa Wszystkich Państwa. Myślę sobie, że cały czas samorząd jest otwarty i, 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 i chcemy pomagać w takich przyszłościowych zamysłach, jakie nas, nas wszystkich czekają. No to wiadomo, chcemy rozpocząć sprzątanie tych szopek, które obok się znajdują, doprowadzić do przejęcia ich, bo to jest własność Ochotniczej Straży Pożarnej. Prowadzimy rozmowy, żeby wynająć też ten garaż, oczywiście z zasadą taką, że jeżeli będą pieniądze wpływały, no to one przechodzą na, przez konto Urzędu Miasta i Gminy, ale trafiają do państwa, bo, bo to są obiekty, które przez państwa gdzieś tam przy tak zwanym czynie społecznym zostały wybudowane. Myślę sobie, że jesteście Państwo chwaleni w powiecie człuchowskim, uczestniczycie sprawnie w akcjach wspólnie z Wojskową Strażą Pożarną, więc tylko szukać większego grosza i, i doposażać, bo wiadomo, że Państwa życie jest dla nas najważniejsze, bo Państwo ratujecie życie naszych mieszkańców, życie i dobytek, i majątek, bo to jest najważniejsze. Także życzę miłych obrad i wielu ciekawych pomysłów i, i po prostu trzeba przychodzić do samorządu i, i zawracać głowę, że są takie potrzeby, bo też to jest rola samorządu gminnego.
Burmistrz mi już tu prawie wszystko powiedział. Chciałem powiedzieć, tu praktycznie wszystko mi tutaj wyciągnął to, co chciałem powiedzieć.
Wyciągnął.
Tu burmistrz dziękował Wam za, za działania na terenie gminy Czarne. Ja tutaj w imieniu komendy oczywiście dziękuję Wam wszystkim za, za udział w działaniach na terenie całego powiatu i nie tylko. Bo jako jednostka w krajowym systemie, no, obszarem działania jest oczywiście cały powiat, ale jak jest potrzeba, to i poza granice powiatu też, też jednostki yy, wyjeżdżają. Zresztą w ogóle działania, działania Ochotniczych Straży Pożarnych co roku to są no, no znaczne. Wasze umiejscowienie w stosunku no, no w powiecie, odległość od, od Człuchowa, od komendy powiatowej, od jednostki ratowniczo-gaśniczej jest znaczna. Także ten teren tutaj, który wy zabezpieczacie, no to, to wy jako O S P Czarne, O S P Wincze, tutaj pomoc oczywiście jednostki, jednostki wojskowej to jest niezmierna dla nas, bo zanim my dojedziemy, to prawdę mówiąc, wy już tu temat macie, macie ogarnięty, nie? Bardzo fajnie, że udało się bardzo y, usprawnić współpracę z Wojskową Ochroną Przeciwpożarową, tutaj z wojskiem, które pomaga no, nie tylko na terenie gminy Czarne, ale i Rzeczenica. Mamy nadzieję, że to się jeszcze rozszerzy na, na cały powiat, bo takie plany, plany są. Yy, udział tutaj Wojskowej Straży Pożarnej jak najbardziej też widzimy, doceniamy i, i życzymy sobie, żeby był lepszy, ale jesteśmy tutaj u Was, to W każdym razie dziękuję panie komendancie za, za, za tą pomoc. Ogólny udział jakby działań ratowniczych jednostek O S P w dwa tysiące szesnastym roku to jest blisko sześćdziesiąt siedem procent. Wszystkich podejmowanych działań przez, przez, yy, zarejestrowanych przez naszą komendę to w sześćdziesięciu siedmiu procentach, yy, brały udział jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej. Czy to samodzielnie prowadziły działania, czy to z nami. No, znaczne, znaczne. Także tutaj bardzo, bardzo duża pomoc z waszej strony. Yy, mówiąc tu ogólnie, nie tylko o Czarnym, ale o, o wszystkich ochotnikach. Ogółem w powiecie mamy blisko tysiąc, tysiąc członków yy, ochotników. W tym też oczywiście są młodzieżowe drużyny pożarnicze, ale no tysiąc osób to jest ładna rzesza, rzesza ludzi, którzy niosą pomoc. Także w skali powiatu to już jest bardzo, bardzo dużo.
Niech mi będzie wolno, zabierając ten głos w trakcie dzisiejszego zebrania sprawozdawczego naszej jednostki, przekazać wysoką, wręcz bardzo wysoką ocenę pracy naszej Ochotniczej Straży Pożarnej w Czarnem. To jest ocena nie tylko zarządu oddziału powiatowego, ale ona ma swoje umocowanie w wynikach kontroli, które były przeprowadzane przez funkcjonariuszy Państwowej Straży Pożarnej w tej jednostce naszej, ale nie tylko, także na tle powiatu bardzo dobrze się prezentujemy. Rozmawiałem wczoraj, bo miałem taką okazję, ze starostą człuchowskim, a zarazem prezesem oddziału powiatowego naszego związku i prosił o przekazanie tak tej wysokiej oceny, jak również serdecznych pozdrowień, a jeszcze bardziej podziękowań za tą społeczną, pełną oddania, pełną zaangażowania służbę na rzecz naszej lokalnej społeczności, nie tylko lokalnej, ale wyjeżdżaliście również, szanowne druhny, również druhny, druhny, ale i druhowie poza teren naszej gminy. W sprawozdaniu te sprawy zostały uwidocznione. Serce rośnie, gdy słyszało się, że niektórzy druhowie wyjeżdżali aż kilkadziesiąt razy. Wydaje mi się, co do tego nie mam osobiście żadnej wątpliwości, że jednostka jest po prostu w dobrych rękach. Szanowne druhny, szanowni druhowie, już mówiono o tym, mówiono o turnieju wiedzy pożarniczej, eliminacje miejsko-gminne odbyły się w minioną środę w zespole szkół na ulicy Parkowej. W Czarnem wystawiamy, tak to powiem, Zawodników, czy zwycięzców eliminacji miejsko-gminnych na eliminacje powiatowe w Polnicy trzydziestego marca we wszystkich kategoriach, bo jest i u nas są i szkoły podstawowe, i gimnazjum, również szkoła ponadgimnazjalna. Będziemy życzyć naszym reprezentantom, aby żeby najlepiej się tam zaprezentowali. Tak jakoś w ostatnich latach bywało, że no, wyjeżdżaliśmy i reprezentowaliśmy w jednej kategorii co najmniej nasz powiat na eliminacjach wojewódzkich. No tyle, moi drodzy. Jeszcze raz dziękuję w imieniu Zarządu Oddziału Powiatowego. Wszystkiego najlepszego, tak w służbie, ale również w życiu prywatnym. Oby jak się spotkamy za rok na tej sali, równie dobrze wszystko wyglądało i oby nikogo z nas nie zabrakło, bo na samym wstępie naszego spotkania i słusznie pamiętaliśmy o druhach, którzy odeszli z naszych szeregach. Oby taka sytuacja się nie powtórzyła. Tego Wam, drogie druhny i druhowie, ale również sobie życzę, bo jest.
Jako komendant gminny chciałbym podziękować i dziękuję zarządowi jednostki O S P Czarne za, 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 za działania w roku sprawozdawczym, za naprawdę wzorowe działania. Dziękuję pani prezes za trzymanie tego wszystkiego w garści i, i, i pchania dalej do przodu. Dziękuję funkcjonariuszom Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej Szczuchowa za szereg przeprowadzonych szkoleń. Tak jak tutaj y, druh Mariusz przeczytał, było to szkolenie naczelników, y, powtórzyliśmy kurs K P P, odnowiliśmy także ten kurs, y, kurs ratownictwa technicznego i kurs podstawowy. Myślę, że warto też podziękować funkcjonariuszom, że w każdej sytuacji możemy do nich zadzwonić, do Komendy Powiatowej, uzyskać pomoc, odpowiedź na, na drążące nas pytania. Dziękuję bardzo jeszcze komendantowi Wojskowej Straży Pożarnej za, za szereg wyjazdów, za, za spotykanie się na tych akcjach na terenie naszego miasta, za, za wspólne szkolenia, za uzupełnianie naszej i waszej wiedzy. Wiadomo, że wspólny dialog jednoczy. Dziękuję bardzo, panie komendancie. Mówiłem to też w Bińczu na zebraniu i myślę, że w Czarnym też warto o tym wspomnieć. Chciałem pochwalić pana burmistrza bo, i, i samorząd, bo panu burmistrzowi nie trzeba tłumaczyć, co to znaczy zachowanie gotowości bojowej jednostki O S P.
No, mieliśmy może nie szereg, ale na pewno jedną sytuację z zeszłego roku pamiętam. Yy, akumulatory w naszym samochodzie G B A po prostu bez ostrzeżenia uległy awarii i po ośmiu godzinach już yy, samochód powrócił do systemu. Także tu nie było żadnych pytań i, i, i żadnych skierowanych dodatkowych zamyśleń, wniosków. Po prostu krótka, yy, krótka rozmowa i była zgoda na zakup dość, dość duży, bo to już był miesiąc listopad, wiadomo, koniec roku, małe środki, a akumulatory ponad tysiąc chyba pięćset złotych, jak dobrze pamiętam. Dziękujemy panie burmistrzu właśnie za to i, i, i myślę, że tak jak pan burmistrz mówił, że mamy przychodzić, będziemy na pewno z tego korzystać, będziemy przychodzić i, i, i namawiać i, i prosić o więcej. I tak jak mówił pan prezes, w zeszłym roku odbyła się też inspekcja gotowości bojowej. Chciałem podziękować tej członkom J U Jednostki Operacyjno-Technicznej za otrzymanie oceny bardzo dobrej. Dziękuję wam też, y, koleżanki i koledzy z jednostki operacyjno-technicznej, za te dziewięćdziesiąt siedem wyjazdów. Za to, że, że nie było takiej sytuacji, że nie miał kto jechać na, na alarm, na zdarzenie, że, że, że na każdy alarm się zjawialiście. Życzę sobie i wam, że i, i mieszkańcom naszej gminy w tym roku, żeby było tak samo, że jeżeli jak zawyje nasza syrena, żeby chociaż trzech, czterech strażaków się zjawiło gotowych do niesienia pomocy. Myślę, że z większych sytuacji to tyle. I, i może przypomnę z roku sprawozdawczego już jako naczelnik jednostki większe zdarzenia, w których braliśmy udział. Jest ich naprawdę mało. Większe zdarzenia w dwa tysiące szesnastym roku, w roku sprawozdawczym. Zaczęliśmy piątego stycznia, nie wiem, czy pamiętacie, pożar piwnicy na Alei Zwycięzców o godzinie pierwszej pięćdziesiąt cztery. Następne zdarzenie dość, dość podobne, pożar piwnicy na ulicy Ogrodowej w godzinie dziewiątej sześć pierwszego lipca. ósmego października pojechaliśmy, udaliśmy się trzema zastępami, czyli całym naszym stanem bojowym jednostki, na ulicę Robotniczą. Pamiętacie pewnie dobrze wybuch pieca centralnego ogrzewania. dwudziestego pierwszego listopad, godzina piąta czternaście, pożar tartaku w miejscowości Łoże. No ósmy grudzień, poszukiwanie osoby zaginionej, no niestety mm, tragicznie się to zakończyło, ale no, to, to, to muszę pochwalić, że, że no jest szereg tych zdarzeń i, i nie ma zdarzenia, na które byśmy nie odpowiedzieli. Nie ma potrzeby, na którą byśmy nie odpowiedzieli.
Powiem jeszcze tylko o szkoleniach wewnętrznych, które organizowaliśmy. W dwa tysiące szesnastym odbyliśmy osiemnaście szkoleń wewnętrznych, pięć szkoleń gminnych wspólnie ze strażakami z O S P Bińcza oraz z Wojskową Strażą Pożarną. Były to między innymi zapoznanie z rejonem wzajemnej współpracy Wojskowej Straży Pożarnej w Czarnem, szkolenie gminne na terenie Nadleśnictwa Czarne Człuchowskie, symulacja pożaru lasu, po-, podawanie wody na daleką odległość. Komendant Wojskowej Straży Pożarnej wtedy, y, prowadził, był kierującym działaniami ratowniczymi, jak pamiętam, w kwietniu dwa tysiące szesnastego roku. Bardzo super sobie poradził. No nie, nie mogę ominąć, y, bardzo, bardzo ważnego projektu Akademii Życia, y, która, który był realizowany w miejscowości Bincze i dzięki któremu udało się zrobić naprawdę kawał dobrej roboty i zorganizować szereg szkoleń, między innymi największe jak do tej pory manewry nocne. Ukłony tutaj należy złożyć na ręce druha Maćka Gwizdały, jednego z organizatorów, y, całego projektu. No, mieliśmy jeszcze oczywiście wspólne ćwiczenia doskonalające naszych jednostek O S P Czarne i O S P Bincze, z racji tego, że, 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 że najwięcej razy ze sobą współpracujemy, bo jesteśmy gminnymi jednostkami. Myślę, że to wszystko. Dziękuję jeszcze raz załodze J O S P Czarne. Tak trzymać dalej do przodu. Wszystkiego dobrego.
No nie wypada mi nie podziękować za tyle dobrych słów. Z mojego miejsca dziękuję. Dziękuję za e, współpracę z samorządem, z panem burmistrzem. Dziękuję za współpracę tutaj e, z O S P Czarne, jak i z O S P Bincze. Z mojego miejsca też zapewniam, że będziemy chcieli już w tym roku też rozwinąć tą współpracę jeszcze szerzej, rozwinąć szkolenia, więcej tych szkoleń chcemy zrobić. To też z burmistrzem rozmaw-, rozmawialiśmy na temat udostępnienia budynków, które są na terenie gminy, a stoją tak zwane pustostany, można by je wykorzystać do tych szkoleń. Co już jeszcze mogę dodać? Oby było jak najmniej wyjazdów w tym roku, a jak najwięcej szkoleń. Za to wszystko jeszcze raz dziękuję i obiecuję jeszcze większą współpracę. Dziękuję bardzo.
Chciałbym podziękować za ten miły gest, podziękowania słów komendanta. Ja ze swojej strony chciałbym zacząć od podziękowania słów pana burmistrzowi, bo od niego to wszystko się zaczęło. Pomógł nam ruszyć z zaczątkiem kasy, a później wsparł nas komendant powiatowy, również komendant straży. No i zarząd O S P Bincze, dzięki któremu to wszystko zaczęło się kręcić i zrobiliśmy projekt, który no, przyniósł wiele pożytku. I cieszę się i bardzo Wam dziękuję za uczestnictwo w tym projekcie.
piętnastego marca odbył się, tak jak tu druh Benedykt powiedział, turniej wiedzy pożarniczej. I to jest dla nas, jako dla jednostki, naj, najważniejsze wyróżnienie, że przekazujemy Wam wiedzę i pokazujemy Wam, jak postępować, bo na szczeblu klasy podstawowej pierwsze miejsce zajął Dawid Kowalski pod okiem opiekunki druhny Anny Kopot. To jest nasza iskierka mała, więc go tutaj w tej chwili nie ma, ale wielkie brawa dla niego.
Na szczeblu szkoły gimnazjalnej pierwsze miejsce zajęła druhna Amelia Krawczuk. Pokaż się, Amelka. Mam tu dla Ciebie taki mały prezent od naszego. No i trze- trzecie wyróżnienie to na, na poziomie szczebla szkoły ponadgimnazjalnej. Pierwsze miejsce zajął Remigiusz Lemańczyk, nasz młody strażak. Gratuluję, życzę Ci powodzenia.